Oh yeah, baby. Come to papa. Come to papa. <laughs> Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Minecrafta. Ach, ten mój piękny skin. No cóż, ja przełączę się na normalną perspektywę. Dzisiejszy plan to będzie spróbowanie zrobienia domku. Ale wpierw pokażę może, co tu zrobiłem, co się zmieniło. Oczywiście niewiele się zmieniło. Tutaj w tym miejscu stwierdziłem, że zrobię sobie obudowę do domku, taką pierwsze dwie ściany. Aczkolwiek w trakcie właśnie tego wykopania troszeczkę pod te ściany stwierdziłem, że jednak zbiorę materiał i tak oto powstała ta wnęka. No i w tym momencie odechciało mi się robić tutaj miejsca na domek. Tu już nie będzie domku. Myślę nad zrobieniem tutaj magazynu. Co tu się zmieniło? No niewiele. Tutaj, gdzie był ten mój zbiorniczek wodny, posadziłem sobie troszkę pszonki. Tutaj, Boże, pszenica chciałem powiedzieć. Tutaj trzcina. Dodałem sobie trochę skrzynek. Zebrałem drzewko. O, tutaj na przykład te drzwiczki. Dlaczego? Bo potworki mi wchodziły. Wyciąłem sobie ten lasek. Potrzebowałem materiału. Aczkolwiek dzisiaj zasadzimy z powrotem sobie ten lasek. Będzie więcej materiału, zamkniemy. Tutaj powstała pierwsza konstrukcja, między innymi pod mój domek. Teraz tak, zastanawiacie się pewnie, co to jest. To jest chwilowe tylko połączenie do mostku. Będzie tutaj osadzone oczywiście na wodzie, jest to aż wkopane tam w głąb. Teraz co by tu jeszcze dodać? Po środku, tutaj gdzie jest tabeleczka, to będzie szedł mostek aż tam. A wystawiać będzie z tego jeszcze bloczek drewna. Na przykład zaraz pójdziemy, zrobimy mniej więcej, o co chodzi. Również stwierdziłem, zobaczywszy na YouTube, bardzo ciekawy pomysł na most. Więc zaraz zobaczymy, gdzie tu jest drewno. Tutaj jest to drewno. Teraz tak, zróbmy sobie tu, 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 tak, to mi nie będzie potrzebne. Teraz to się będzie potrzebne. Kurczę. Trzeba podzielić to, zrobić z tego patyczki. Teraz tak. Z tego zrobić tak. Aj, przepraszam. Z tego zrobimy drzewo. O, deseczki. Teraz tak, podzielmy to. Wydaje mi się, coś przesadziłem. Dobra, to odłóżmy tu, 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 tu. Damy to tu. I to, chociaż nie, w sumie to na razie nie. Dobra. Zróbmy sobie prowizoryczną na razie obudówkę do domku.
Między innymi zobaczymy, jak mam zamiar wykonać jakiekolwiek ścianki przed zrobieniem czegokolwiek. Teraz tak, tu jest to, to trzeba tak, to rozdać, to rozdać. Tutaj, kurczę. No, rzecz w życiu. Dobra, potem najwyżej zanurkuję po to. No, rzecz nie tu. Chodź. Dobra. Lecimy tu, aby nie spaść. Przepraszam za ten krzyk, ale to jest troszkę, no. Fajnie. Fajnie. Ty, gdzie są te deski? Halo? Pani kochana. A, dobra, zebrały się chyba, tak, zebrały. Oj, nie w tą stronę płyniemy. Dobra, wyjdźmy sobie na powierzchnię, wejdźmy z powrotem na górę. Będę przerabiał również tutaj te zejście na dół, gdyż nie podoba mi się wspinanie po tym dziadostwie. Dobrze, więc wyjdźmy tutaj. O, oczywiście ozdobiłem sobie tą ściankę tymi plączami. Nie wiem czemu, ale bardzo mi się podobają. Ściankę, przepraszam, płotek. Bardzo mi się podoba właśnie taki ozdobiony właśnie tymi plączami. Dobra, teraz tak. Tu. Jak będzie za mało, to się chyba powieszę. Dobra, dobra, dobra. Op. Aby nie spaść. No, załap. Op, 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 opa, Gangnam Style. Już nie załapiesz tutaj. Oj, coś mi się zdaje, że nie starczy, trzeba będzie lecieć jeszcze dorobić. Dobra, tak, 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 tak. To się nazywa być nieprzygotowanym do odcinka. Dobrze. Teraz tak, tu mamy ok, wszystko jest. Zaraz się ściemni, pewno trzeba będzie iść się przespać. Teraz tak, tak, tak. Tak, to już mogę stać w sumie normalnie. Te płotki pod spodem zostaną, będą działały niby takie podtrzymanie dla tych, które są tutaj. Klocków, Lego, Duplo. Dobra. Ops. Co do serii GTA ostatnio, czyli wczoraj, grałem sobie w Counter Strike'a. Czekajcie, teraz sobie oznaczę tutaj. Dobra, chodźmy do tego spaciu. Grałem sobie w Counter Strike'a 1.6 oczywiście na serwerze 4Maps. No i osoba, która tam gra, jak to nazwała się moim widzem, zapytała mnie się, również jest pytanie jego w komentarzach, kiedy będzie GTA San Andreas i czy w ogóle będzie.
Teraz oczywiście będzie, od razu odpowiadam, będzie GTA San Andreas. Tylko właśnie nie wiem, czy wpierw zacząć od GTA San Andreas, a potem dopiero GTA 5, czy właśnie odwrotnie, wpierw GTA 5. Teraz tak, czekajcie. Jak to tu zrobić? Dobra, wiem jak. Oj, załap się. Ależ oczywiście odpowiadając na pytanie, tak, GTA San Andreas pojawi się na moim kanale. Jednak wpierw trzeba się na to zabrać, tak? To nie jest tak, że wsiądę sobie i od razu nagrywam. To u mnie to działa, nie wiem jak u innych, u mnie to działa troszkę inaczej. Muszę się na to zebrać, chęci mieć na gry, bo co z tego, że będę nagrywał, skoro nie będę miał do tego chęci. Wiadomo, wtedy odcinki będą takie byle jakie, robione na chama. Dobra. Wybaczcie, że tak przerywam co jakiś czas temat, ale no muszę się skupić, aby to dobrze rozplanować, aby to ładnie wyszło wszystko. Dobra, teraz tak ponownie tutaj. Op. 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 I kolejnie stawiamy. Lecim, lecim na Szczecin. Mam nadzieję, że wyjdzie to w coś fajnego, bo jak nie, to się powieszę. Czy jest zgniłe mięsko? W sumie nie wiem, czy do czego zgniłe mięsko się przydaje. Najprawdopodobniej nie. Ale nie wiem czemu, zawsze gdy zabiję zombiaka, bądź znajdę po nim te mięsko, zawsze muszę je zebrać. Szkoda, że nie da się go jakoś, nie wiem, odnowić, czy coś w tym deseń, że jest takie bezużyteczne. No w sumie, jeżeli jest jakiś pomysł, żeby coś z niego zrobić, no to poproszę o jakiś podpowiedź czy coś, bo jednak szkoda marnować tyle jedzonka. Dobra, tu w sumie już możemy zejść, bo stąd sięgniemy. Znając życie, jeszcze będę nagrywał po tym odcineczku kolejny odcineczek, także mam nadzieję, że jednak będzie dobrze. Będę kontynuował budowę tego dziadostwa. A nie, to jednak nie zgniłe mięsko, to jest barwnik. W sumie też może być. Zawsze się przyda potem do jakiejś budowli. Przefarbować wełnę na przykład. Dobra, teraz tak. Tu jest zaniżone. Tu robimy tak. Tu, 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 ten. Tu wymieniamy na... Aby nie było tak. Tu sobie wytnijmy mniej więcej w ten sposób. I tu od razu postawmy, będzie wiadomo, że to jest wejście. O, w ten sposób. Dobra. Dobrze jest. Dobrze jest jak na razie. Kurczę, zapomniałem, że na płotka nie da się wskoczyć. Dobra. Chodźmy teraz, pokażę wam, co wymyśliłem. Tylko wpierw potrzebuję skraftować pewną rzecz, według mnie dosyć ciekawą, którą dodano do Minecraft. A więc jest to, uwaga, będzie to... Oj, gdzie to? Ognisko!
Ogniska się chyba nie stakują. O! 20, a nie, jednak się stakują. Nie pamiętam tylko... O, czekajcie, wezmę jeszcze. Dobra, wiaderko z wodą jest. Teraz tak, połóżmy to tutaj. Nie pamiętam tylko, niestety nie policzyłem, ile tu bloków potrzeba. Dobra, wpierw zróbmy to. Mam nadzieję, że wyjdzie to tak jak chcę. Dobra, jest, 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 jest. Teraz wylejmy. Okej. Widzicie, o co chodzi? Ty, nie spaliłeś się? Nie zalewa, nie zalewa. O ile po ognisku, tak o, w ten sposób, nie możemy wejść, bo zadaje nam obrażenia, to po zgaszonym można wejść, a można z niego również wymyślić bardzo ładny, bardzo ładny mostek. O, patrzcie. No, żeż zapomniałem o tym zgasić. Dobra, wpierw dokończmy. Oj, oddawaj wodę, dobra. Jednak z tej perspektywy lepiej się gasi. Dobra, 6 jeszcze. Wpierw to zgaśmy. Dobra. Jeszcze 4, 2, 3, 4. W sumie teraz tak. Tutaj bym tego nie kończył, bym zostawił to tak, jak jest tutaj, o, tylko że zrobiłbym w ten sposób. Czekajcie, tu będzie tak, czyli tu na przykład to bym wyciął sobie. Tak, wiem, dopiero to kładam, teraz to wycinać. Mądry jestem, bardzo mądry. Tak, tu bym wyciął to. I tutaj jakoś to obmyślić dosyć ciekawie. Byle może już śnieg. Tak. O jacie. Postawmy sobie tu, może będzie łatwiej wtedy. Czekajcie, dobrze, dobrze. Teraz tak, to jeszcze wytnijmy. Trochę zmienimy sobie teren na ten. Kurczę, to bym musiał wszystko... Nie, dobra, na razie tak zostanie. Potem najwyżej to jakoś zmodernizuję. Dobra, tu by było tak. I patrzcie, mamy elegancki, dosyć ciekawy wyglądający mostek do domku. Tak się da potem wejść. Jak po schodku. O, i nawet to działa, patrzcie. Tylko teraz pewno zrobiłem mały błąd, o ile mi się wydaje. Chyba że to tak zostawić. Wybaczcie, muszę troszeczkę pomyśleć.
Czy to tak zostawić, czy tu zrobić podwyższenie? Chyba nie, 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 to nie będzie podwyższenia. Tu jednak zabudujmy to troszkę. Teraz tak, jeszcze potrzebujemy tak, tak, aby to nie było mostek od razu, że wchodzi do domku. O, w ten sposób będzie trochę mniejszy, będzie trochę bardziej, przepraszam, elegancko. Jeszcze jeden raz wypuśćmy je. Dobra. Dobra, mniej więcej szkielet domku już jest, także według mnie nie jest to źle. Nieźle wygląda. Teraz tak, tutaj niestety to wygląda w ten sposób. Pomyślmy, jak to ładnie zrobić. Kurczę. W ten sposób może lepiej. Jednak w sumie i tak lepiej, aby i podłoże było z drewna. Ładnie by wyglądało to wtedy. O, w ten sposób. O ile mi się wydaje. Tak. Pewnie dużo materiału pójdzie. Usuńmy tutaj również. Niby wiem, że tego nie widać, aczkolwiek lepiej jak to zrobić od razu, żeby to ładnie wyglądało, niż potem się męczyć jak głupol. Dobra, teraz tak, tutaj może by zrobić w ten sposób. I tu w ten sposób. Czekajcie. Nie, tu nie będzie w ten sposób. Tutaj również trzeba podwyższyć. Tak. Tutaj trzeba podwyższyć. O, w ten deseń. Dobra. Tak by było. Kurczę, ale teraz głupio zrobiłem. Jednak, żeby nie marnować materiału, to zrobię tak. I pod spodem tak nikt nic nie widzi. Tylko tutaj by trzeba było robić w ten sposób wejście. I coś takiego by było, tak. Teraz tak. Nie mam niestety gliny, o ile mi wiadomo. A glina jest bardzo potrzebna do zrobienia doniczek. Teraz, Wojtku, myśl, co tu kombinować? Co tu kombinować? A, wezmę jeszcze tylko te drewienko ciemne. Kurczę. Tylko 15 ma. Oj, przepraszam. Czkaweczka mnie złapała. Tylko 15 drewienka tego ciemnego mam. Nieciekawie prezentuje się moja obecna sytuacja. Dobra. Aj, takie prowizoryczne coś już jest. Dobra. Okej.
Dobra, tak zostanie. Teraz jak to wygląda tutaj, w ten deseń? Mam dwie linki. Skąd mam dwie linki, się zapytacie? Był u mnie handlarz z dwiema lamami. Sprawa wygląda tak, że <clears throat> zabiłem lamy i handlarza. O Wojtuś, ależ ty wredny chłop jesteś. Musiał mi wybaczyć. Nie chciałem tak postąpić, no ale wlazł mi do chałupy bez pytania, dziad, znaczy do chałupy, do prowizorycznej chałupki, więc musiałem go pozbawić życia. Dobra, ciekawe, czy da się podłączyć płotek z płotkiem. Oj, co jest? Aha, dobra, czyli tylko działa na zwierzęta i na płotek, dobra. Okej, no dobra, to tak zostanie. Czyli szkielet domku, co najważniejsze, jest zrobiony. I to mi się bardzo podoba. Teraz tak, odłóżmy sobie to. Na razie co jest mi niepotrzebne. Najwyżej domek zrobimy w kolejnym odcineczku. Znaczy zrobimy. Będziemy dalej tworzyć jakiś domek w kolejnym odcinku. Może jeszcze by w trakcie tam to oświetlić. A, przy okazji zebrałem, odnalazłem lekką kopalnię. 64 żelaza. Niestety wchodzę do kopalni, gdy inni odnajdują diaksy, ja znajduję żelazo. Chyba tylko zgubiłem wejście do tej kopalni. Fiu, fiu. Nieciekawie, zbierzmy sobie pszonkę i nasionka i od razu posadźmy. Takowo. Już jedzonka nam nikt nie powie, że nie starczy. W razie czego będziemy jeszcze dorabiać sobie przecież faremki. Hop, ziarenka posadzone, dobra. Pszonka do pszonka i będą dwie pszonki. Dobra, teraz weźmy drzewko. 63, tak, tutaj chyba też miałem drzewko. Nie, nie miałem sadzonki drzewka. Dobra. Odcineczek chyba będziemy kończyć sadzeniem drzewek, odsadzaniem lasu, który musiałem zniszczyć. Bardzo przepraszam za chwilę ciszy, no ale musiałem nad czymś pomyśleć troszkę. Tutaj co będzie? Mi się zdaje, że tu zrobię magazyn. Tu magazyn, a tu zwierzątka. Ale nie jestem pewien właśnie. Chociaż w sumie zwierzątka by to pasowało zrobić, takie ładne jest ogrodzenie. Ale to dopiero w następnym rozdziale z życia w Minecrafcie. Dobra. Na początek posadźmy sobie ciemne świerk. Randomowo oczywiście. Mam nadzieję, że coś urośnie z tego. Mućka!
Tu. Tu. Kurczę, tak nam zajmie sadzenie tego całe życie. Na razie o robieniu wyprawy nie myślę. Oj, przylagowało troszkę. Wpierw chcę rozbudować tą chatkę. Chociaż wiem, że to głupi pomysł, rozbudować chatkę, a potem dopiero wyprawę robić. Dlaczego? No bo wiadomo, podczas wyprawy można umrzeć. A tego na razie bym bardzo nie chciał. O, mamy świnkę. Dobra, ale marchewek nie mamy. I właśnie w takich sytuacjach by się przydała wyprawa do wioski jakiejś znaleźć. A i pod tym pełno nie urośnie. Dobra, niech siedzi tam. O, jajko jakieś. Może się przydać do czegoś. Rzucić komuś w głowę. O, możemy sobie zrobić torcik. Akurat jutro mam urodzinki, także na pewno będzie torcik. <laughs> Dobra, jeszcze trochę. Posadźmy tutaj sadzonkę. Tutaj. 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 Teraz kolejne drzewko. To, też sadźmy randomowo. Zróbmy sobie duży las, a potem będzie nam laptopek ścinał. Tak, tak, tak. Gdyby ktoś się zapytał, czemu gram na laptopie i na jakim laptopie, jest to HP Omen. Jest to laptop gamingowy. Dlaczego laptop, a nie na przykład normalnie komputer, stacja itd. Sprawa prosta. Niestety często z pracy jeżdżę w delegację. No i do załatwiania pewnych spraw potrzebuję raczej sprzętu przenośnego. A wiecie, trochę głupio by było dźwigać ze sobą stado... O, lamy są. Trochę głupio by było dźwigać ze sobą stado sprzętu typu, wiecie, sama stacja, monitor, klawiatura, myszka, inne takie pierdoły, głośniki jakieś, żeby odpalać muzykę na fulla. A tak sobie biorę laptopa, głośniczki i działa. Trzeba, jak natura chciała. Jeszcze pójdźmy sobie tam, bo coś mi się tam podoba, chyba. Co to za kraina, jak to wygląda? Dosyć, dosyć ciekawie. Prowizorycznie wręcz bym ujął. O, trochę węgla, także węgla nam na pewno nie zabraknie. Co tu jeszcze mamy? A jeszcze pokażę, co w sumie chciałem na początku wymyślić. No, mamy owieczki. Chyba że dwie krówki sobie już przeciągniemy i ze dwie owieczki. Tak się zastanawiam, dwie krówki przeciągnąć już do tego, do tej niby farmy. Albo i nie, najwyżej przyciąganie krówek będzie w następnym odcineczku razem z planowaniem dalszej części tego domku.
Bo jak widać, jeszcze go porządnie nie uplanowałem. Weźmy sobie, pokażę, co zbierałem w tej gównianym, że tak to ujmie, łapserdaku w tej jamie. A więc zbierałem właśnie, czekajcie, wezmę pełny już tak, to, to i to. Dlaczego? Ktoś mi kiedyś powiedział, że akurat te trzy bloczki, granit, andezyt oraz dioryt są blokami bardzo brzydkimi. No i tutaj się zgodzę. Gdy postawimy je tak obok siebie, no nie wyglądają bardzo za ładnie. Ale zaczyna się wszystko pięknie robić, gdy dopiero uczynimy z nich pełne bloczki. Mam na myśli tak, mam na myśli tak. Patrzcie, że teraz będę tak troszkę skakał. Mam na myśli to. I teraz zobaczcie, jak ładnie to się prezentuje. Akurat to mi się bardzo podoba. To jest brzydkie, jest twój. To jest mniam, good, wow, awesome, baby. I z tego można na przykład ładnie zrobić kolumny, z tego można ładnie obudować fundamenty. Na przykład tutaj zrobiłem fakt. Fundamenty zrobiłem brukiem. No i mi się w sumie ten bruk bardzo podoba. Jeszcze jak to najdzie na niego, o tutaj na przykład. Bardzo mi się podoba ten bruk. Aczkolwiek nie wyglądałby brzydko, gdybym postawił... Oj, nie mogę otworzyć. Gdybym postawił na tym, wezmę dla przykładu, oj, nie tutaj. Jeden płotek, fajnie. No płotku specjalnie, o dobra, 5. Nie wyglądałoby to brzydko, gdybym na przykład pod fundament ustawił to, to czy to. Zobaczcie. Z tego można zrobić jakiś ładny balkonik. To by się nadawało na jakieś... Nie, przepraszam, zaraz inaczej powiem. Jakbyśmy zrobili jakiś balkonik, to otóż ten by się nadawał na domku w skale. Na przykład tutaj bym chciał zrobić balkonik, gdybym tu był mój domek. Robiłbym oczywiście z tego. Chowałby się tutaj w tym dircie, co by bardzo ładnie wyglądało. Z tego tarasik na dole, czyli na przykład wysunięcie powierzchni, tak, powiększenie na przykład tako, również by się ładnie prezentowało. Nie z bruku, tylko aczkolwiek z tego gówna. Przepraszam za takie wrażenie. A to pięknie by się prezentowało na fundament oraz na jakieś kolumny. Nawet przeplatane kolumny, wiecie o co chodzi. Coś w ten des... Oj, kurczę, co ja robię? Fajnie, i teraz kilofa muszę wziąć. Przeplatane kolumny, co mam na myśli? No coś na przykład, już pokazuję tak prowizorycznie oczywiście. Ten deseń, ten deseń. I tak do góry to piąć, albo... No i w sumie tak, bo tu wyjdą schodki, potem im wyżej w górę, tym ładniejszy ten by wyszedł. Jeszcze na wszelki wypadek zrobię, aby się upewnić, czy dobrze plotę głupoty, czy nie.
O, i z tego na przykład to już powstaje dosyć ładnie rozbudowana kolumna. I wow, i te bloczki jednak nie są bezużyteczne. Wiadomo, jeżeli ktoś nie lubi takich podstawowych bloczków, to faktycznie uda się do tego Netheru, uda się do tego Endu zdobywać tamten sand... Ojejku. Piasek Endu to był w Netherze chyba. Nie, piasek Endu był w Endzie, tak, tam gdzie jest smok. Przepraszam bardzo za pomyłkę. Ale wiecie, o co mi chodzi. Jeżeli ktoś nie lubi takich oto bloczków podstawowych, to faktycznie udałby się do tych krain. Ja aczkolwiek uwielbiam te podstawowe bloczki, szczególnie taką prostotę. Jak zresztą widać po miniaturkach, czysta prostota, zero kombinowania, po prostu. Zwykły napis, jakiś tam pobrany obrazek, czy sam zrobiony i dodanie i wow, voila. Zero problemu, zero niczego i prosto to wygląda, ale nie jest brzydkie. No cóż, w dzisiejszym odcinku to na tyle, troszeczkę się rozgadałem na koniec. Popatrzmy się jeszcze na mojego pięknego jakże skina, sobie poskaczmy. Kurczę, ale tu dziwnie chodzić w ten sposób, patrząc przodem. Spróbujmy wejść po moim pięknym moście. Patrząc się o trzecią osobę GTA San Andreas. Próbujmy udać się po moim pięknym mostku bez spadku. Oj. Przestawimy się kamerka. Opa. No i cóż, w tym oto momencie kończymy ten oto piękny odcineczek. Mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym.